Witam moje malutkie skurwysynki, dziś sobie zarobimy. Idę po gangbang. Idziemy zarobić. Skoro już jesteście, to objasnię wam mój zajebisty plan na kasę niczym mammon zajebane występy, więc pożyczymy wana i będziemy podjeżdżać do Meneli i będziemy się ich pytać, czy chcą 7 nocy w hotelu, raczej powiedzą tak, ale nie tak łatwo, weźmiemy ich na tył wana i zbudujemy arenę niczym z Fame MMA i będziemy ustawiać walki, a wygrany dostanie nagrodę, a my kasę wykorzystamy te śmierdzące cwele.
Pojebało cię, wchodzę w to.
Robi prosiaczek, chrum chrum, a cielaczek.
A jak bycie kromi?
Krówka robi mu, Krzysiek, zapamiętaj. Krówka robi mu. Uniwersalny rozmiar, będą dobre na każdą nogę.
Tak. Na pewno.
Takie dla Kopciuszka.
No.
Krzysztofie, ja z prośbą dzisiaj przyjechałem do pana.
Tak.
Żeby pan serdecznie pozdrowił, oczywiście bezpłatnie, o ile jest to możliwe.
Dzień dobry, czy chce pan 7 dni w hotelu za małą przysługę?
Tak, oczywiście, ślicznotko.
Kiedy Navy zbierała meneli, reszta budowała stadion. Ale im nie wyszło, to włamali się do jakiejś piwnicy.